Zobaczcie, co przygotowaliśmy dla Was w Salmo. Wielu z Was na pewno na to czekało. Czas najwyższy przedstawić Wam Rattlin Slidera 15. Zupełnie nowy Rattlin Slider o długości 15 cm, dostępny w czterech kolorach. Supernatural Wounded Daze, Real Pike, Clear Silver AU i Supernatural Hot Perch. Ta sama niezwykła, łowna praca. Technologia Salmo Rattling dodała przynęcie wabik akustyczny. Slider 16, cztery limitowane edycje kolorystyczne Slidera 16. Siren, Goldback, Black Shadow i Wounded Emerald Perch. Miłośnicy łowienia pstrągów na pewno to pokochają. Legendarny Salmo Minnow otrzymał świetne, nowe kolory. Dwa nowe kolory to Holo Stickleback i Lake Chair. Dostępne w trzech długościach 5, 6 i 7 cm. Dostępne w dwóch wariantach, pływający i tonący. Nowe kolory woblera Fanatic. Woblery Salmo Fanatic otrzymały dwa nowe kolory, dzięki którym złowisz jeszcze więcej ryb. Holo Stickleback i Lake Chair, dostępne w długości 7 cm. Kolejna gratka dla miłośników łowienia pstrągów Trout Pack. Nowy zestaw przynęt specjalnie przeznaczony do połowu pstrągów zawiera trzy łowne kolory. Trout w wersji tonącej, Minnow w wersji tonącej, Daze w wersji pływającej. Występują w rozmiarach 5 cm. Doskonale wiemy, jak bardzo prosiliście nas o duże przynęty. Nie ma problemu. Cztery limitowane edycje kolorystyczne Sweepera 17. Holo Smelt, Real Pike, Holo Perch, Holo Red Perch. Cztery limitowane kolory Fatso 14, Holo Perch, Phantom Perch, Mad Tiger, Wounded Emerald Perch. Dostępne modele pływające i tonące. Jeśli myśleliście, że to koniec, nic bardziej mylnego. Dwa nowe limitowane edycje kolorystyczne Jacka 18, Barred Muskie i Amur Pike. Przedstawiamy serię kołowrotków Salmo, zaprojektowane, aby doskonale pasowały do Twoich wędzisk Salmo. Ta wspaniała seria kołowrotków o wysokiej jakości i niezawodności, z której słynie każdy element sprzętu wędkarskiego z logiem Salmo.
Przedni hamulec z dużym pokrętłem do szybkiej regulacji. Powiększona rolka wodzika dla lepszego ułożenia linki. Uchwyt rączki EVA dla maksymalnego chwytu i kontroli. Dostępne w trzech wielkościach S2000, S3000, S4000. Dostępne szpule zapasowe do każdego modelu. Zaprojektowane, aby pomóc Ci czerpać wszystko, co najlepsze z łowienia na woblery.